Będzie coś dawał, jeszcze teraz. Tak to wygląda akcja. Nagrywaj. Masz mnie tu nagrywać, gościu. Akcja tak wygląda. Panie! Weź ten halogen trochę tam. Jedziemy tutaj, bo mruga tam. Daj tam dalej, troszkę tak no. Dobra, małą. Dotąd. Tak wygląda Jarosław. Tu. I okej. Nagrywaj dalej. No i teraz tak Jarosław wygląda, tylko teraz tutaj wzór będzie. O. Ktoś tutaj ściął, ej. Ktoś by musiał tu ściągnąć ten wzór, który zmobilizowałem. Normalnie nagrywaj dalej, nie bój się. Ej, chodź tutaj ziomek jeden. Albo dobra, jedziemy z koksem tutaj, nie będziemy się pierdolić. Dawaj teraz, siema, siemanko. Zatrzymaj.